Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Sanitariusze wprowadzali mojego syna, Mateusza, na salę operacyjną, a ja stałem bezradnie na korytarzu szpitala, z różańcem zaciśniętym w dłoni tak mocno, że aż bolały mnie palce. Lekarz spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: proszę się przygotować na najgorsze. Szanse są minimalne. W tym momencie załamałem się i upadłem na kolana, prosząc Boga o cud. Tak, o ten sam cud, z którego mój syn śmiał się jeszcze tydzień wcześniej, mówiąc, że modlitwa to strata czasu dla naiwnych ludzi. A teraz? Teraz Mateusz codziennie klęka razem z nami do wieczornego różańca. Ale droga do tego momentu była usłana bólem, zwątpieniem i wydarzeniem, które zmieniło nas wszystkich na zawsze. Pozwólcie, że opowiem wam tę historię od początku. Zawsze byliśmy tradycyjną polską rodziną. Ja, Tadeusz, moja żona Anna i nasz jedyny syn Mateusz. Mieszkamy na obrzeżach Krakowa, w niewielkim domu, który odziedziczyłem po rodzicach. Wiara była fundamentem naszego życia. Niedzielne msze, codzienna modlitwa, celebrowanie wszystkich świąt kościelnych. Mateusz dorastał w tej atmosferze. Był ministrantem, przyjął bierzmowanie. Wszystko szło dobrym torem. A przynajmniej tak myśleliśmy. Problemy zaczęły się, gdy Mateusz poszedł na studia informatyczne. Nowi znajomi, nowe środowisko, a przede wszystkim nowe idee. Z początku były to tylko drobne sygnały. Coraz częściej nie miał czasu na niedzielną mszę. Przestał się z nami modlić przed posiłkami. Gdy pytaliśmy, co się dzieje, zbywał nas wymówkami o nawale nauki i dorosłości. Tato, jestem już dorosły. Mogę sam decydować o swoim życiu duchowym. Mówił, a ja, nie chcąc go do niczego zmuszać, przytakiwałem, wierząc, że to tylko przejściowa faza. Ale sytuacja pogarszała się z każdym miesiącem. Pewnego wieczoru, gdy zaprosiliśmy go na rodzinny różaniec, wybuchnął śmiechem. Naprawdę wierzycie, że to coś daje? Że ktoś tam na górze słucha waszego klepania zdrowasiek? Zapytał z drwiącym uśmiechem. To jak wierzenie w świętego Mikołaja, tylko że dla dorosłych. Żona zapłakała, a ja poczułem mieszankę gniewu i bezsilności. Jak mogliśmy pozwolić, by nasz syn tak bardzo się zagubił? Mateusz, wiem, że świat oferuje wiele pokus i wątpliwości, ale wiara to nie tylko tradycja, to fundament, który daje nam siłę w najtrudniejszych momentach. Próbowałem tłumaczyć. Tato, dwudziesty pierwszy wiek. Nauka wyjaśniła już większość rzeczy, które kiedyś przypisywano boskiej interwencji. Modlitwa to strata czasu.
Wolę poświęcić ten czas na coś produktywnego, odpowiedział z przekonaniem, które mnie przeraziło. To był dopiero początek. Z czasem w jego pokoju pojawiły się książki Dawkinsa i innych ateistycznych autorów. Na ścianie zawisł plakat z napisem Religia to opium dla ludu. Każda rodzinna rozmowa o wierze kończyła się kłótnią. Coraz częściej wytykał nam zaściankowość i średniowieczne podejście do życia. Pamiętam, jak pewnej niedzieli, gdy wracaliśmy z kościoła, Mateusz siedział w salonie, demonstracyjnie przeglądając internet na swoim laptopie. Nie było cię na mszy, powiedziałem, starając się, by mój ton brzmiał neutralnie. Wolałem pospać, odpowiedział, nie odrywając wzroku od ekranu. Wiesz, jak ważna jest dla nas rodzinna msza. Westchnął ciężko i zamknął komputer. Tato, mamo, musicie wreszcie zaakceptować, że ja w to wszystko nie wierzę. To bajki dla dzieci i naiwnych. Nie ma żadnego Boga, nieba, piekła, cudów. Są tylko prawa fizyki i biologii. Anna próbowała wtrącić. Synku, przecież byłeś wychowany. I to jest problem, przerwał jej. Byłem indoktrynowany, zanim jeszcze mogłem samodzielnie myśleć. Teraz myślę samodzielnie i widzę, że to wszystko nie ma sensu. Tamtego wieczoru długo rozmawialiśmy z Anną. Czuliśmy się bezradni. Czy zawiedliśmy jako rodzice? Czy powinniśmy byli zrobić coś inaczej? Postanowiliśmy intensywniej modlić się za Mateusza, prosząc Boga o oświecenie dla niego. Bóg ma swoje plany, Tadeuszu, powiedziała Anna, ocierając łzy. Musimy mu zaufać. Chciałem jej wierzyć, ale serce mnie bolało. Mój jedyny syn odrzucał wszystko, co było dla nas najważniejsze. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny podczas Wigilii. Tradycyjnie, przed podzieleniem się opłatkiem, chcieliśmy wspólnie zmówić modlitwę. Mateusz ostentacyjnie wstał od stołu. Zaczekam w drugim pokoju, aż skończycie te zabobony, powiedział i wyszedł, zostawiając nas z opłatkiem w dłoniach i łzami w oczach. To była najsmutniejsza wigilia w naszym życiu. Po kolacji, gdy Mateusz poszedł spotkać się z przyjaciółmi, Anna zapłakała w moich ramionach. Co my zrobimy, Tadeuszu? Tracimy go. Nie tracimy, odpowiedziałem, choć sam nie byłem tego pewien. On szuka swojej drogi. Musimy być cierpliwi i wierzyć, że Bóg nad nim czuwa. Ale czy naprawdę w to wierzyłem? Coraz częściej łapałem się na własnych wątpliwościach. Może Mateusz miał rację? Może rzeczywiście byliśmy naiwni, wierząc w siłę modlitwy? Nie mogłem wiedzieć, że odpowiedź na te pytania przyjdzie w najbardziej dramatycznych okolicznościach. Dwa miesiące później, w chłodny marcowy wieczór, Mateusz wracał ze spotkania z przyjaciółmi swoim motocyklem. Zawsze byłem przeciwny temu metalowemu diabłu, jak go nazywałem, ale Mateusz kupił go za swoje pierwsze zarobione pieniądze i był z niego bardzo dumny.
Telefon zadzwonił koło dwudziestej trzydzieści. Odebrałem, spodziewając się, że to Mateusz informuje, że się spóźni. Pan Tadeusz Nowak? Ma usłyszałem obcy, oficjalny głos. Tak, słucham. Tu policja. Pański syn miał wypadek motocyklowy na trasie Łagiewnickiej. Jest w stanie krytycznym, transportują go do szpitala uniwersyteckiego. Świat zatrzymał się w jednej chwili. Obudziłem Annę. Drżącymi rękami ubraliśmy się i pojechaliśmy do szpitala, modląc się całą drogę. Te kilkanaście minut jazdy było najdłuższym momentem w moim życiu. W szpitalu czekał na nas młody lekarz o zmęczonych oczach. Stan jest krytyczny, powiedział bez ogródek. Wielonarządowe obrażenia, poważny uraz głowy, krwotok wewnętrzny. Przygotowujemy go do operacji, ale muszę być szczery. Szanse są niewielkie. Anna osunęła się na pobliskie krzesło, a ja poczułem, jak nogi uginają się pode mną. Możemy go zobaczyć? Zapytałem, choć głos więzł mi w gardle. Tylko na chwilę, już go przygotowują. Gdy zobaczyłem Mateusza na szpitalnym łóżku, z rurkami podłączonymi do różnych części ciała, twarzą opuchniętą nie do poznania, poczułem, jak cały mój świat się rozpada. To moje dziecko, mój jedyny syn walczył o życie, a ja nie mogłem nic zrobić. Pochyliłem się nad nim i wyszeptałem: Mateusz, tata jest przy tobie. Kochamy cię. Walcz, synku. Nie wiem, czy mnie słyszał. Sanitariusze szybko zabrali go na blok operacyjny, a my zostaliśmy na korytarzu, zdani na najgorszą rzecz na świecie – czekanie. I wtedy, w tym szpitalnym korytarzu, przeżyłem moment, który zmienił mnie na zawsze. Upadłem na kolana i zacząłem się modlić. Nie była to spokojna, wyważona modlitwa, jakiej uczyłem się całe życie. To był krzyk duszy, rozpaczliwe błaganie, najszczersza modlitwa, jaką kiedykolwiek wypowiedziałem. Boże, weź moje życie zamiast jego. Proszę, nie zabieraj mojego syna. Zrobię wszystko, tylko pozwól mu żyć. Anna klęczała obok mnie, a jej łzy kapały na złączone dłonie. Nie wiem, jak długo tam klęczeliśmy, minuty czy godziny, ale w pewnym momencie poczułem dziwny spokój. Jakby ciężar został z moich barków zdjęty, a serce wypełniło się pewnością, że wszystko będzie dobrze. Operacja trwała ponad osiem godzin, najdłuższych osiem godzin w naszym życiu. Gdy wreszcie chirurg wyszedł do nas, miał na twarzy wyraz, którego nie zapomnę do końca życia. Mieszankę zdumienia i ulgi. Nie wiem, jak to powiedzieć. Zaczął, przecierając zmęczone oczy. Z medycznego punktu widzenia to, co się stało, jest niezwykłe. Krwotok ustąpił sam z siebie w trakcie operacji. Uszkodzenia, które widzieliśmy na skanach, okazały się mniej poważne niż wskazywały badania. To, to jest jak cud? Wyszeptała Anna. Lekarz zawahał się, a potem powoli skinął głową.
Nie jestem człowiekiem wierzącym, ale tak, z braku lepszego słowa, można to nazwać cudem. Wasz syn jest silny, ale potrzebował też sporo szczęścia lub czegoś więcej. Poczułem, jak łzy spływają mi po policzkach. Czy on przeżyje? Tak sądzę. Następne czterdzieści osiem godzin będzie krytyczne, ale jestem ostrożnie optymistyczny. To był dopiero początek długiej drogi. Mateusz spędził dwa tygodnie w śpiączce. Codziennie przychodziłem do niego, mówiłem do niego, czytałem mu Pismo Święte. Anna przynosiła świeże kwiaty i zmieniała je w wazonie. Oboje modliliśmy się przy jego łóżku. A potem, pewnego słonecznego popołudnia, gdy czytałem mu Psalm dwudziesty trzeci, zauważyłem ruch jego powiek. Wezwałem pielęgniarkę, a ta zawołała lekarza. Mateusz odzyskiwał przytomność. Jego pierwsze słowa, wypowiedziane słabym, zachrypniętym głosem, na zawsze pozostaną w mojej pamięci. Tato, widziałem światło. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć, więc tylko ścisnąłem jego dłoń, a łzy szczęścia spływały mi po twarzy. W kolejnych dniach, gdy Mateusz odzyskiwał siły, zaczął opowiadać o swoim doświadczeniu. Mówił, że podczas śpiączki czuł, jak unosi się nad swoim ciałem. Widział jasne światło i postać, która wyciągała do niego rękę. Czuł niewypowiedzianą miłość i spokój. To było jak, jak bycie objętym przez czystą miłość. Próbował tłumaczyć, choć widać było, że słowa nie oddają tego, co przeżył. I wtedy usłyszałem wasz głos, wasze modlitwy. To one sprowadziły mnie z powrotem. Lekarze mówili o halucynacjach spowodowanych lekami i urazem mózgu. Ale Mateusz był przekonany, że doświadczył czegoś więcej. Tato, mamo, miałem rację i jednocześnie się myliłem, powiedział pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy przy jego łóżku. Miałem rację, że wiele rzeczy w religii jest wymyślonych przez ludzi. Ale myliłem się, myśląc, że nie ma nic więcej poza tym, co widzimy. Jest coś więcej, ktoś więcej. Łzy napłynęły mi do oczu. Więc wierzysz? Uśmiechnął się słabo. Nie wiem, czy można to nazwać wiarą w tradycyjnym znaczeniu, ale wiem, że nie jestem tu przypadkiem, że moje życie zostało uratowane z jakiegoś powodu i chcę odkryć, jaki to powód. Rehabilitacja Mateusza trwała miesiącami. Złamana noga, uszkodzone nerki, blizny po operacjach. Fizyczne rany goiły się powoli, ale równolegle zachodziła w nim inna przemiana, duchowa. Pewnego dnia poprosił mnie, żebym przyniósł mu Biblię. Nie narzucałem mu się z rozmowami o wierze.
Pozwoliłem mu szukać własnej drogi, ale widać było, że intensywnie myśli, czyta, rozważa. Sześć miesięcy po wypadku, gdy Mateusz wrócił już do domu i powoli wracał do normalnego życia, pewnego wieczoru zapukał do drzwi naszej sypialni. Mogę dołączyć do waszej modlitwy? Zapytał nieśmiało. Anna spojrzała na mnie ze łzami w oczach, a ja poczułem, jak serce wypełnia mi radość. Od tamtej pory Mateusz modli się z nami każdego wieczoru. Nie jest to ta sama wiara, jaką mieliśmy przed wypadkiem. Jest głębsza, bardziej refleksyjna, mniej oparta na rytuałach, a bardziej na osobistym doświadczeniu. Mateusz wciąż zadaje trudne pytania, wciąż kwestionuje pewne aspekty religii, ale robi to z szacunkiem i autentycznym pragnieniem zrozumienia. Rok po wypadku pojechaliśmy razem do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach, niedaleko miejsca, gdzie Mateusz miał wypadek. Staliśmy przed obrazem Jezusa Miłosiernego, a Mateusz długo wpatrywał się w napis Jezu, ufam Tobie. Wiesz, tato, powiedział cicho, kiedyś myślałem, że te słowa są naiwne. Teraz myślę, że są najodważniejsze ze wszystkich. Zrozumiałem wtedy, że jego droga duchowa będzie inna niż nasza. I to jest w porządku. Najważniejsze, że odnalazł swoją własną relację z Bogiem. Dziś, dwa lata po wypadku, Mateusz studiuje teologię równolegle z informatyką. Mówi, że chce połączyć te dwa światy, rozum i wiarę. Założył też grupę wsparcia dla młodych ludzi, którzy przeżyli podobne doświadczenia graniczne i szukają w nich sensu. Czasem pytają mnie znajomi, jak to się stało, że mój syn przeszedł taką przemianę. Czy to był ten wypadek? Czy nasze modlitwy? Czy jego własne poszukiwania? Odpowiadam im zawsze tak samo. To wszystko po trochu. Bóg działa na różne sposoby. Czasem poprzez dramatyczne wydarzenia, czasem przez ciche natchnienia. Najważniejsze, by być otwartym na Jego działanie. Mateusz ma teraz na przedramieniu tatuaż, datę wypadku i słowa z Psalmu sto osiemnaście. Nie umrę, ale żył będę i głosił dzieła Pana. Gdy pytam go o ten tatuaż, uśmiecha się i mówi: to moje osobiste świadectwo, tato. Przypomnienie, że dostałem drugą szansę. A ja, gdy patrzę na mojego syna, zdrowego, silnego, pełnego pasji i wiary, dziękuję Bogu za ten cud. Bo tak, to był cud. Nie tylko medyczny cud uzdrowienia ciała, ale przede wszystkim duchowy cud przemiany serca. Wiem, że nasza historia może wydawać się niewiarygodna dla niektórych, że wielu powie, to tylko zbieg okoliczności, to efekt stresu i traumy, to naturalne procesy psychologiczne. I w porządku, każdy ma prawo do swojej interpretacji, ale my wiemy swoje.
Wiemy, że tamtej nocy w szpitalu, gdy klęczeliśmy z Anną na zimnej posadzce korytarza, modląc się o życie naszego syna, stało się coś więcej niż tylko medyczny fenomen. Stał się cud. Cud, który zmienił życie całej naszej rodziny. I tak, czasem wciąż słyszę, jak Mateusz dyskutuje z księdzem o teologicznych zawiłościach, jak kwestionuje niektóre dogmaty, jak szuka własnej drogi wiary. Ale teraz robi to z szacunkiem, z otwartością, z pragnieniem zrozumienia, a nie wyśmiania. A gdy co wieczór klękamy razem do modlitwy, ja, Anna i Mateusz, czuję, że to jest właśnie to, o co prosiliśmy tamtej strasznej nocy w szpitalu. Nie o to, by nasz syn wrócił dokładnie taki sam, ale by odnalazł drogę do Boga na swój własny, autentyczny sposób. I za to jestem najbardziej wdzięczny. Bo wiara, prawdziwa wiara, nie polega na bezmyślnym powtarzaniu rytuałów czy przyjmowaniu wszystkiego bez pytań. Prawdziwa wiara rodzi się czasem z wątpliwości, z pytań, z poszukiwań. I choć droga Mateusza do wiary była dramatyczna i bolesna, to doprowadziła go do głębszego, bardziej świadomego spotkania z Bogiem, niż moglibyśmy kiedykolwiek dla niego zaplanować. A dziś, gdy pytają go, czy wierzy w moc modlitwy, uśmiecha się i odpowiada: nie wierzę, ja to wiem. I to jest najpiękniejsze świadectwo, jakiego mogliśmy się spodziewać. Więc jeśli kiedykolwiek zwątpicie, jeśli będziecie myśleć, że wasze modlitwy są stratą czasu, jak kiedyś mówił mój syn, pamiętajcie naszą historię. Pamiętajcie, że czasem odpowiedź przychodzi w najbardziej nieoczekiwany sposób, że czasem największe cuda dzieją się nie wtedy, gdy o nie prosimy, ale wtedy, gdy ich najbardziej potrzebujemy. I nigdy, przenigdy nie traćcie nadziei na cud, bo my swój cud otrzymaliśmy i za to będziemy wdzięczni do końca życia.